Przybliżmy koszt remontu mieszkania 45 m2, 2 pokoje, salon z aneksem w bloku we Wrocławiu w średnim standardzie wykończenia, remont generalny. Wykończenie łazienki, robocizna 8000, materiały drugie 8000, wykończenie kuchni z AGD, robocizna 4000, materiały 8000 zł, ilość drzwi wewnętrznych, a także klatkowych, robocizna 1500, materiały 4000, wykonanie gładzi na ścianach plus malowanie, robocizna 8000, materiały 3000, położenie paneli, płytek, robocizna 3000, materiały 3000, wymiana instalacji elektrycznej 3000, materiały również 3000, wymiana stolarki okiennej, 3 komplety okien 7000 zł, pozostałe koszta 5-10 tysięcy złotych. A więc orientacyjna cena na rok 2023 takiego remontu to 65-70 tysięcy złotych.